Zauważyłam, że w ostatnich okrągłych odcinkach mówię ciągle o akcentach. Najpierw o różnych akcentach angielskiego, potem czy Brytyjczycy i Amerykanie się rozumieją. No i dzisiaj zostajemy przy temacie akcentów, ale w innym sensie. A mianowicie, kiedy Polak mówi po angielsku z akcentem polskim. Czy w ogóle da się nauczyć angielskiego tak, żeby tego akcentu nie było? Jak się go pozbyć? I czy trzeba? Kiedy Polak uczy się angielskiego, jest bardzo prawdopodobne, że będzie mówić po angielsku z polskim akcentem. Tak mówi 99% uczących się Polaków. To oznacza, że jest to zupełnie normalne, czyli nie ma się czym przejmować. I teraz, wśród Was są tacy, którym zależy na tym, żeby mówić jak najlepiej z akcentem brytyjskim czy amerykańskim, takim, który jest najbardziej zbliżony do tego oryginalnego, a są tacy, którzy po prostu chcą mówić poprawnie i nie zależy im na tym, żeby brzmieć jak native, co zresztą jest bardzo trudne. I żadne z tych podejść nie jest jedyne słuszne. Każdy z Was ma inne plany, inne wyobrażenia, inne ambicje, jeśli chodzi o naukę angielskiego i to, i to jest w porządku. Więc jeżeli nie zależy Wam na tym, żeby brzmieć tak jak Brytyjczyk czy tak jak Amerykanin idealnie, to nic nie szkodzi. Ale jeżeli chcecie to poćwiczyć, no to ja Wam podpowiem, jak to zrobić. Jeżeli obcokrajowiec mówi po angielsku z obcym akcentem, no to dla Brytyjczyka czy Amerykanina jest to zupełnie naturalne. Oni się z tym stykają na co dzień. I jest to nawet taka podpowiedź, która im mówi, że ta osoba jest przyjezdna.
Hey, thanks for stopping our ball.
You are playing American football?
Yeah. Wow. You're like from a whole other country.
I'm Dutch.
Hi, I'm Joey.
I'm Magha.
I'm sorry, Dutch. I didn't get that last little bit.
Dlaczego to jest takie trudne, kiedy uczymy się języka obcego, żeby mówić z tym idealnym obcym akcentem, a nie z tym naszym polskim? No, dlatego, że każdy język jest inny i po prostu zawiera zupełnie różny zasób dźwięków. W języku polskim mamy spółgłosek i samogłosek dużo mniej niż w języku angielskim, więc musimy się nauczyć nowych, a te, które są podobne, też wcale nie są identyczne, one tylko brzmią mniej więcej tak samo. Więc tak naprawdę, gdy uczymy się obcego języka, uczymy się w nim mówić, musimy się nauczyć zupełnie nowych spółgłosek i zupełnie nowych samogłosek. I one wcale nie są łatwe. No i właśnie dlatego dla Polaków najtrudniejsze w języku angielskim są te dźwięki, które są kompletnie inne od tego, co my mamy w Polsce. Takie, których w języku polskim po prostu nie ma. Na przykład dźwięk TH, czyli f, w. Albo angielskie r dla wielu osób jest trudne. Czy końcówki ED czy ES. Nie pamiętamy o tym, że należy je czasami udźwięczniać. No i kiedy Polak mówi po angielsku używając tylko polskich dźwięków, brzmi to bardzo obco.
Welcome to you, sir. Can you explain to people in Britain, please, why you believe women should be paid less than men because they're weaker, smaller and less intelligent?
I am sorry, you are lying. I never said that the women should earn less. I only said that because they are shorter, they are weaker, they are less intelligent, they are less aggressive, and so on and so on, they earn less. By the way, shorter men earn less than the tall men. The blonde earn more than the brunettes. There are differences, and the differences should not be equalized. That's all.
I teraz pytanie, czy tę wypowiedź da się zrozumieć? Da się. Słychać, że jest to język angielski, że słowa są wymawiane dosyć poprawnie, tylko dobór dźwięków nie jest typowy dla brytyjskiej czy amerykańskiej angielszczyzny. Słychać, że jest to mocny akcent obcy. Być może mielibyśmy problem ze zrozumieniem pojedynczych słów z tej wypowiedzi, ale w kontekście wiemy, co poeta miał na myśli. Kiedy szukałam tej wstawki, zastanawiałam się, czy dostępne do tego filmu są angielskie napisy. I do wielu angielskojęzycznych filmów są napisy na YouTubie generowane automatycznie. I w tym filmie też tak było. No i tutaj ta maszyna kilka razy się pomyliła, <laughs> kiedy słuchała pana Janusza, ale to wynika z tego, że ona po prostu nie jest człowiekiem i ona nie jest w stanie sobie dopowiedzieć takich rzeczy, które nasz mózg sobie z łatwością dopowie. I wiem, że jest to przykład dosyć ekstremalny, ponieważ mamy tutaj bardzo silny polski akcent, więc teraz pytanie, czy da się nauczyć angielskiego tak, żeby brzmieć tak jak po tej drugiej stronie tego spektrum, czyli idealnie po brytyjsku albo idealnie po amerykańsku. Jest to możliwe. To zależy od kilku czynników. Po pierwsze, trzeba by zacząć się uczyć angielskiego przed 12 rokiem życia. O tym już kiedyś wspominałam. Dlatego, że w tym wieku następuje lateralizacja mózgu, czyli podział na dwie prawie niezależne półkule. I kiedy zaczynamy się uczyć języka obcego w późniejszym wieku, one ze sobą aż tak nie współpracują jak dotychczas, mówiąc prostym językiem. Więc naśladowanie i rozumienie obcych dźwięków później po prostu bywa trudniejsze. Drugi czynnik to dużo tak zwanej ekspozycji na język, czyli dużo styczności z tym obcym językiem w różnej formie. Jeżeli uczymy się, no to nauka nie powinna odbywać się tylko na lekcji i tylko z nauczycielem, z którym też nie zawsze rozmawiamy po angielsku, ale powinniśmy mieć styczność również w innych formach. Jeżeli tej styczności jest więcej, języka do nas dociera więcej, do naszego mózgu, to jest większa szansa, że lepiej opanujemy tę docelową wymowę. No i trzeci czynnik to jest po prostu predyspozycje językowe. Każdy z nas ma talent w innej dziedzinie. Są tacy, którzy uczą się języków obcych z większą łatwością, A są tacy, którym to sprawia trudność i to jest zupełnie normalne, trzeba się z tym po prostu pogodzić. Często jest tak, że predyspozycje językowe idą w parze ze słuchem muzycznym, dlatego że jeżeli ktoś ma talent do muzyki, no to tak naprawdę jest to również słyszenie, rozpoznawanie i naśladowanie dźwięków. Dlatego wielu wokalistów czy w ogóle muzyków dobrze sobie radzi z językami obcymi. Niektórzy z Was piszą mi w komentarzach czasem, że nie słyszą różnicy między dwoma dźwiękami albo dwoma wyrazami, że one brzmią dokładnie tak samo. No ja słyszę te różnice. Są tacy, którzy słyszą i są tacy, którzy nie słyszą. Tak jak każdy z nas w innym stopniu rozpoznaje kolory. Jedni patrzą na dwa bardzo podobne i mówią, że to jest ten sam kolor, a inni powiedzą, skąd? To jest przecież zupełnie coś innego. Z tym po prostu trzeba się pogodzić.
Every time you say Luke, I think you're saying look.
I don't hear the difference.
It's not that hard. Juan is my name.
Juan is not your name. Stop kidding around and look, Luke. I get it. Luke sounds like Luke.
Yes, thank God.
Często wy mnie pytacie, jak to się stało, że ja się nauczyłam akcentu brytyjskiego i amerykańskiego. Moja historia jest nieco dziwna. Ja się przez 4 lata uczyłam z dziewczyną, która wydawało mi się wtedy, że mówi tak, jak ja to słyszę w filmach i w serialach, czyli mówi dobrze, więc powtarzałam po niej i mówiłam tak jak ona. A po tych 4 latach, kiedy poszłam do szkoły językowej na kurs, nauczycielka powiedziała mi, że mówię z akcentem amerykańskim. I to było dla mnie bardzo dziwne, bo ja nie zdawałam sobie sprawy nawet z tego wtedy. I tak się złożyło, że w tym samym roku zaczęłam oglądać telewizję MTV Europe, gdzie wszyscy prezenterzy mówili z akcentem brytyjskim. I ja dopiero wtedy odkryłam, że oni mówią trochę inaczej niż ja, albo ja inaczej niż oni. I zaczęłam słuchać uważnie tego, jak wymawiają poszczególne słowa i zauważać te różnice. I kiedy porównywałam ich wymowę do swojej, do zapisu, który jest w słowniku, to dopiero odkrywałam, czym różni się akcent brytyjski od amerykańskiego. I mnie tak naprawdę tego nikt nie nauczył. Wszystko to, o czym wam opowiadam, to są moje własne osobiste odkrycia. <laughs> Ja się po prostu tego uczyłam metodą prób i błędów. Słuchałam, analizowałam, obserwowałam, próbowałam powtarzać. I taka jest moja historia. Ale teraz pytanie do was. Czy wy musicie się nauczyć akcentu czy brytyjskiego, czy amerykańskiego? Nie, nie musicie. Możecie nadal mówić ze swoim akcentem polskim i najprawdopodobniej i tak już tak mówicie, ale uważam, że warto jest wiedzieć, jak mówią Brytyjczycy, jak mówią Amerykanie i jeżeli chcecie im pomóc was zrozumieć, no to wtedy dobrze jest mówić z takim akcentem, który jest najbardziej zbliżony do tego ich akcentu. Dlatego, że języków obcych uczymy się po to, żeby porozumieć się z osobami, dla których ten język jest ojczysty. Więc jeżeli mówimy jak najbardziej podobnie, tak jak oni, no to im po prostu wtedy jest łatwiej.
Manny, you care too much about what other people think. I know that some of the mothers here want to make fun of me because of my accent and my bouncy bosom, but they don't. You know why? Because I don't care. Because I walk with confidence. And so can you. Let's go.
Sofia Vergara to jest dla mnie doskonały przykład osoby, która mówi po angielsku z dosyć mocnym, ojczystym akcentem, ale mimo wszystko radzi sobie po angielsku świetnie. I bywa to czasami powodem do żartów. Zresztą postać w tym serialu została napisana specjalnie dla tej aktorki, która na co dzień dokładnie w taki sam sposób mówi. I też często sama śmieje się z tego, że ma akcent, albo raczej udaje, że go nie ma. <laughs> Więc dla niektórych obcy akcent może brzmieć śmiesznie, może brzmieć uroczo i może brzmieć też sexy. Czasami nawet zdarza się, że niektórzy udają, że mówią z obcym akcentem, dlatego że to po prostu działa.
Can you keep a secret?
Oh, yeah.
I'm not really George Martin. I'm just plain old George Martin, fourth generation American.
<laughs>
<laughs> I just use the accent to get the girls.
Does it work?
Yeah.
Akurat akcent hiszpański jest dosyć atrakcyjny dla ucha. To znaczy, oczywiście jest to kwestia gustu. Mnie się podoba, wielu Amerykanom się podoba, tak samo jak podoba nam się akcent francuski. Ale są takie akcenty, które nie cieszą się aż takim ciepłym uznaniem.
It's funny how every accent has its own connotation to it. Speak with a French accent, you are sexy. How are you, ladies? And then there's some accents just have no sex appeal to them at all. You know? Like the Russian accent. There's nothing sexy about it. Everything the Russians say sounds dangerous and menacing. Doesn't matter what they say, because they've got that thing. Yes, I'm Russian, go to kill you, break you, destroy your family. Like, even if Russians say nice things, it still sounds dangerous. They still go, yes, fluffy rabbits and teddy bears.
Jeszcze raz muszę podkreślić to, że absolutnie normalne jest mówienie w obcym języku z polskim akcentem. Jeżeli mówicie po angielsku i macie polski akcent, to mówicie tak jak 99% Polaków i jest to zupełnie normalne. Chodzi po prostu o to, żeby nie przekręcać słów, czyli żeby wymawiać je poprawnie, nawet jeżeli kłopot nam sprawiają konkretne angielskie dźwięki. Na przykład, żeby nie mówić comfortable, tylko jeżeli już nie umiemy powiedzieć comfortable, tak jak mówią Brytyjczycy czy Amerykanie, to wystarczy powiedzieć comfortable. I to już jest znacznie lepiej niż comfortable i większa jest szansa, że nas zrozumieją, bo właśnie o to chodzi w nauce języka obcego. Chcemy mówić tak, żeby ta druga osoba nas zrozumiała. Więc jeżeli mówimy jak najbardziej podobnie do tego jak ona, no to ona ma większą szansę nas zrozumieć. Więc ja wychodzę z założenia, że należy po prostu zrobić wszystko w ramach naszych możliwości, żeby mówić jak najlepiej. I tyle. W ten sposób też okazujemy szacunek tym osobom, których języka się uczymy.
No i teraz pytanie, czy to jest w ogóle możliwe, żeby Polak mówił po angielsku z takim idealnym akcentem? No i przychodzą nam czasami do głowy takie przykłady jak Joanna Krupa, która po angielsku mówi tak.
Are we talking about Harvey?
Yes.
You know what? Honestly, I was actually surprised at the amount of victims there were because 10 years ago, I heard these rumors about him, and literally I decided to stay away from meeting this person because I was warned about it multiple times.
Of course.
And so I don't think it was a secret.
Czy Joanna Krupa mówi po angielsku z polskim akcentem? Nie. Ona mówi jak Amerykanka. No i teraz możecie powiedzieć, ok, czyli to wszystko, co mówiłaś do tej pory, to jest jedna wielka bzdura, bo przecież Polak zawsze mówi z polskim <laughs> akcentem. Tylko że ona jest wyjątkowym przypadkiem, bo ona wyjechała do Stanów w wieku 5 lat. Więc tak naprawdę można uznać, że to angielski jest jej ojczystym językiem, a polski jest jej językiem drugim. W zasadzie grono osób, z którymi porozumiewała się po polsku przez całe swoje życie, było bardzo niewielkie. Prawdopodobnie była to tylko jej najbliższa rodzina. Więc ekspozycja na język była nieporównywalna. No i zaczęła się uczyć zdecydowanie przed 12 rokiem życia, więc spełnia te wszystkie warunki, które nam umożliwiają nauczenie się idealnego akcentu. Inną osobą z Polski, która po angielsku mówi przepięknie i w ogóle nie słychać, że z Polski pochodzi, jest chyba jedyna znana mi polska aktorka, która w amerykańskim filmie zagrała Amerykankę. Czyli nie postać, która pochodzi z Europy i słychać, że mówi z polskim akcentem, tylko kogoś, kto brzmi dokładnie tak jak Amerykanie. I jest to Iza Miko.
I've been a fan. I'm also a dancer. This is kind of my first passion, and that's what brought me to America from Poland. So I have a very soft spot for dance movies, just to begin with. Any sort of dance film I want to be a part of, and dance is my first love. So I was so happy to be able to do this film and just be part of this amazing crew. This has been such an incredible experience and so much fun, and everyone on this film has just been wonderful. It's kind of like a magical thing, you know? Sometimes you get a job and everything just works out.
I Iza Miko to niestety jest również wyjątek. Jeden z dwóch, o których Wam dzisiaj opowiem. Dlatego, że ona wyjechała do Stanów w wieku 15 lat, więc nie wiem niestety, czy wcześniej uczyła się angielskiego, czy nie. Ale zakładając, że nie, to pomimo tego, że ta nauka albo raczej ekspozycja na język rozpoczęła się później niż w wieku 12 lat, to ona pojechała do Stanów, ażeby uczyć się tańczyć. Więc jest to osoba, która ma słuch muzyczny, a więc i wysoko wyspecjalizowane predyspozycje językowe. I to one prawdopodobnie pozwoliły jej na to, żeby mówić po angielsku z takim idealnym amerykańskim akcentem. Poza tym, pomimo tego, że uprawia zawód już od wielu, wielu lat, cały czas korzysta z zajęć, które udoskonalają jej akcent. Udoskonalają. Chyba tak powinnam powiedzieć, nie?
Może ja też powinnam korzystać z takich zajęć. Czyli ona intensywnie, aktywnie i świadomie pracuje cały czas nad swoim akcentem. I właśnie dlatego mówi tak, jak mówi. Więc przejdźmy teraz do tych bardziej normalnych, zwykłych Polaków, którzy zaczęli się uczyć angielskiego w Polsce, albo po prostu, którzy mówią po angielsku z polskim akcentem. I jedną z takich osób jest Radek Sikorski.
I feel very excited and privileged to be able to meet you here to speak on the issue of the day, not just for Britain, but also for Europe. I arrived, as you mentioned, the day before yesterday from Poland, where you are confronted with Britain being different already at Heathrow Airport.
Tak mówię o nim Radek Sikorski, jakby to był mój znajomy. Niestety nie jesteśmy znajomymi. Może kiedyś będzie mi dane z panem Radosławem porozmawiać. Jest to bardzo mądry facet. Podaję go bardzo często jako przykład dla Polaków uczących się angielskiego, dlatego że kiedy on mówi po angielsku, to słychać, że nie jest Brytyjczykiem, że ma delikatny polski akcent, ale wszystkie słowa wymawia poprawnie. Tak naprawdę charakterystyczne dla jego angielskiego jest to, że wiele spółgłosek wymawia tak jakby po polsku, ale idealnie można go zrozumieć. Mówi płynnie, poprawnie wymawia wszystkie słowa, ma bardzo szeroki zasób słownictwa, poprawną gramatykę, więc może być tak naprawdę wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o to, jak Polak może się nauczyć angielskiego. Jego przypadek jest taki, że wyjechał do Wielkiej Brytanii w wieku 18 lat po to, żeby się uczyć angielskiego. I znowu, nie wiem, czy uczył się go wcześniej. Brzmi to tak, jakby nie. Jakby dopiero w wieku 18 lat zaczął się uczyć. Dlatego nie mówi tak idealnie z brytyjskim akcentem. Ale ponieważ ukończył też studia w Wielkiej Brytanii, to miał bardzo dużo ekspozycji na język i to na język poprawny, no bo od innych studentów czy od wykładowców. I myślę, że w tym właśnie tkwi ta jego tajemnica. Inną osobą, która mówi po angielsku z polskim akcentem, już nieco silniejszym, jest Donald Tusk.
First, let me thank President Obama for inviting me in my new role as President of the European Council to Washington. Thank you very much. We have too much to discuss. However, I would like to pay attention, special attention to three topics, namely the critical relations with Russia in the Ukrainian context, the threat of terrorism and actions of the so-called Islamic State in the context, of course, in the context of Libya, and lastly, our negotiations on TTIP, I mean the Transatlantic Trade and Investment Partnership.
Donald Tusk mówi już z silniejszym polskim akcentem, dlatego że zaczął się uczyć języka w dużo późniejszym wieku, już jako osoba dorosła, dojrzała.
No i poza tym nawet jak mówi po polsku, to słychać, że ma lekką wadę wymowy, co też może nieco utrudniać zrozumienie jego anglojęzycznych wypowiedzi. Ale wszystkie słowa wymawia poprawnie i to jest najważniejsze. Jeżeli chcecie nad swoim akcentem pracować i zastanawiacie się, czy to w ogóle jest możliwe, żeby z czasem mówić coraz lepiej, to jest. Bywa tak, że w ciągu lat nauki ten akcent polski zanika.
You said you would give me the answers tomorrow. It's after midnight. That makes it tomorrow.
Come back in the morning, my Olaf. Spirits, they talk when they talk.
They better. I'm a patient man, Lulu, but patience is like a grating foreign accent. It can wear thin.
Jak więc można nad swoim akcentem pracować po to, żeby się tego polskiego akcentu pozbyć, albo przynajmniej żeby mówić w taki sposób, który jest jak najbardziej zbliżony do akcentu brytyjskiego czy amerykańskiego? Więc tak, jeżeli mamy zajęcia z nauczycielem, to należy po tym nauczycielu na głos powtarzać. I ten nauczyciel powinien wam taką możliwość dać. Jeżeli nie daje, to być może warto z nim porozmawiać, że może moglibyście wprowadzić taki rodzaj ćwiczenia, kiedy on mówi słowo albo wyrażenie, a wy powtarzacie za nim. No bo żeby zacząć dobrze mówić po angielsku, trzeba po prostu mówić, nie? O tym zresztą mówiłam w odcinku 10, jak się nie bać mówić po angielsku. Druga rzecz jest taka, że należy mieć kontakt z językiem również w innych formach. Więc na przykład być może warto się zaprzyjaźnić z jakimś native'em, czyli po prostu prowadzić zupełnie normalną, codzienną rozmowę z kimś, dla kogo język angielski jest językiem ojczystym. W Polsce może być to utrudnione, szczególnie w małych miejscowościach, ale w większych miastach bywa, że mieszka wielu obcokrajowców. Może warto ich gdzieś tam poszukać albo wśród znajomych popytać, czy nie znają, żeby was zapoznali. Ale jeżeli mieszkacie za granicą, to właśnie należy postarać się, żeby tych native'ów w waszym codziennym życiu było więcej. Czyli nie obracać się tylko wśród Polaków, którzy mieszkają w waszej okolicy, pójść do pracy, gdzie pracuje właśnie więcej native'ów niż Polaków. Najlepiej to w ogóle unikać kontaktu z Polakami, nie dlatego, że Polacy to źli ludzie, <laughs> tylko dlatego, że to wam po prostu ułatwi pracowanie nad swoim akcentem. I uczenie się angielskiego za granicą nie polega na stąpaniu po obcej ziemi, tylko na rozmowie z tubylcami, czyli z ludźmi, którzy tam się urodzili albo którzy po prostu mówią po angielsku jako w ojczystym języku. Poszukajcie wśród sąsiadów, zaprzyjaźnijcie się z kimś z pracy, możecie się zapisać na jakieś zajęcia, na których będziecie rozwijać swoje hobby. Nawet jeżeli to będzie kurs kroju i szycia, to być może tam poznacie inne osoby, które warte są zainteresowania, jeżeli chodzi o nową znajomość, ale także o ćwiczenie języka. Natomiast w naszych codziennych warunkach możemy przede wszystkim oglądać po angielsku filmy i seriale, bez żadnego tłumaczenia najlepiej. I teraz, samo oglądanie to jest jedna rzecz, bo tu się po prostu przyzwyczajamy do tego, jak język brzmi.
Ale należy ten film zatrzymywać i powtarzać. Albo pojedyncze słowa, albo wyrażenia, albo całe zdania. Można to zrobić nawet wiele, wiele razy. Żeby sprawdzić, czy mówimy dobrze, można się po prostu nagrać. Jeżeli nagrywacie swój własny głos i potem odsłuchujecie tę wypowiedź, no to być może usłyszycie, czy mówicie tak samo jak ten oryginał, czy nie. Ja pamiętam, że kiedy po raz pierwszy nagrałam siebie mówiącą po angielsku, to brzmiało to dla mnie bardzo dziwnie. Teraz już jestem do tego przyzwyczajona, ponieważ to było 50 lat temu. <laughs> Ale tak naprawdę jest to bardzo dobry sposób na to, żeby właśnie posłuchać, jak mówimy, bo nasz głos i nasze wypowiedzi w naszej głowie brzmią inaczej niż na taśmie tak zwanej, czy w pliku MP3, jak wolicie. Więc nagrywać się i powtarzać. I do tego samego mogą Wam też służyć moje odcinki. Są osoby, które mówią, że Po cudzemu to są takie filmy, które mówią o bardzo prostych rzeczach i oczywistych i ja to wszystko wiem. Ale można je traktować w inny sposób. Nie jako źródło wiedzy i nauki słownictwa, bo być może to słownictwo już znacie, ale właśnie jako źródło pracy nad waszym akcentem. Nawet jeżeli jesteście osobą bardzo zaawansowaną, to możecie oglądać moje odcinki pod takim kątem, żeby albo powtarzać za mną, czyli zatrzymać sobie po słowie czy wyrażeniu, które mówię i spróbować powiedzieć tak samo, albo przynajmniej używając wstawek, które się w moich odcinkach pojawiają, również zatrzymywać i powtarzać po nich. Jestem przekonana, że nawet zaawansowane osoby językowo znajdą we wstawkach takie słowa albo takie wyrażenia, których wcześniej nie znały. Więc to nie jest tak, że wszystko jest takie super proste i tylko dla gimnazjum.
Much to learn you still have.
Podsumowując, jeżeli uczycie się angielskiego, to jest bardzo prawdopodobne, że będziecie mówić po angielsku z polskim akcentem i jest to całkowicie normalne. Najważniejsze jest to, żeby poprawnie wymawiać wszystkie słowa, bo to po prostu ułatwia osobie, z którą rozmawiamy, zrozumienie tego, co mówimy. Jeżeli natomiast zależy Wam na tym, żeby brzmieć w sposób, który jest jak najbardziej zbliżony do akcentu brytyjskiego czy amerykańskiego, to są sposoby na to, żeby to ćwiczyć. Zależy to od kilku rzeczy. Czy zaczęliście się uczyć przed 12 rokiem życia, czy macie predyspozycje językowe slash słuch muzyczny i jak dużo macie ekspozycji na język. A te ekspozycje możecie sami sobie dodać, oglądając filmy i seriale po angielsku, mając większy kontakt z native'ami, aktywnie mówiąc na lekcjach i powtarzając po nauczycielu, nagrywając swój głos i słuchając swoich własnych wypowiedzi. I to samo możecie robić, oglądając odcinki Po cudzemu. Zatrzymujcie i spróbujcie mówić dokładnie tak samo. Mam nadzieję, że pomogłam. Nie wiem, może to już było wcześniej, ale na wszelki wypadek drugi raz, nie? No. Zupełnie powiedziałam chyba z 10 razy w tym zdaniu. Świetnie. Nie powiem tego już drugi raz, bo zabrakło mi tchu.